Siema, z tej strony MM lub MagicMiechuMinecraft albo Magiczny Miechu Minecraft, jak kto tam woli. Na tym no kanale będziecie właśnie takie filmy większość, znaczy no nie takie, bo tu akurat jakieś badziewne złoża wykopałem, tylko redstone mi się udało tutaj wyłożyć. No szkoda, no ale no jak mówię, to się dopiero będzie rozkręcać, śmiało można oglądać. Ten film nie jest jakiś strasznie zachęcający, aczkolwiek przyspieszyłem czterokrotnie klatki filmów. No zobaczymy to. Po prostu to jest taki malutki let's play na moim kanale, też można znaleźć inne pierdółki, no. To kopiemy na razie i tak po prostu będzie to wyglądało. Nie do końca, ale no tak. No i to takie tylko pokazowe było. No nie pokazowe, bo to akurat był tandetny filmik, nie powiem nie na jakim poziomie. Był beznadzieja, wiem. Ale to tylko takie wstępne. No bo nie no, będą, obiecuję, będą lepszej klasy filmy. O wiele lepiej się postaram. Znajdę jakieś ciekawostki. Po prostu w planach mam. Zrobiłem pewną kolejkę podwodną, prowadzącą właśnie do tej kopalni. A nie wyszło, ale jeszcze będę planował zrobić jeden wielki zamek. I wulkan, takie różne pierdoły będę miał na planie i takie masę, masę takich tego typu rzeczy, no. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, za mało soli. Do zobaczenia.